Gratulacje, wygrałeś bardzo intensywną pierwszą partię półfinału przeciwko Radkowi Wojtaszkowi. Jak się czujesz po tej partii?
Zmęczony. To była... Ja mam godzin dosłownie. I jeszcze tą końcówkę na końcu wieża skoczek, pionek na wieżę skoczka, ja po prostu już nie wiedziałem, czy wygrywam, czy remisuję, nic nie, nie widziałem. Ale uda udało się po konie osiem już wiedziałem, że wygrywam.
Czyli ten ruch był kluczowym momentem w tej partii, czy już wcześniej miałeś przewagę, po której wiedziałeś, że możesz grać na wygraną?
Znaczy, przypuszczam, że ta końcówka była wygrana wcześniej, ale no wiadomo, no, no z takim zawodnikiem wygrać taką partię, no to no wiadomo, że to jest mała presja. Więc no trochę się stresowałem i też, no, no wiadomo, że no fakt tego, że graliśmy tam piątą, szóstą godzinę, no to nie pomagał. Ale na szczęście po konie osiem zobaczyłem, że wygrywam, więc byłem trochę uspokojony.
Jest to dla ciebie rewanż tak naprawdę po zeszłorocznym finale przeciwko Radkowi. Wtedy przegrałeś, teraz pierwszą partię wygrałeś. Jaki jest twój plan na, na rewanż, na jutrzejszą partię?
Po pierwsze się wyspać. Nie, ja się cieszę, bo przynajmniej po, powiedziałem wczoraj w wywiadzie, znaczy no, w, w nagraniu dla czwórki powiedziałem, że no, wierzę, że ten mecz będzie bardziej wyrównany niż rok temu. Rok temu no praktycznie w, każ w każdym meczu grałem dogrywkę. Ja tak miał te, tych dogrywek jedną. I też no to było widać w tym finale, że ja trochę zdychałem, już grałem na oparach. A w tym roku no to no, sytuacja jest trochę su, su, <clears throat> zupełnie inna, bo e, bo tak naprawdę my obydwaj wygraliśmy no, dwa mecze w, mecz, e, w partiach klasycznych. I no i wiadomo było, że no, wszystko się może zdarzyć. E, no i ja się cieszę, no przynajmniej wiem, że przynajmniej nie przegram w klasykach.
Gratuluję, cieszę się też z tego, z tego faktu i życzę powodzenia jutro w takim razie.
Dziękuję.